Siemanko, witam wszystkich w moim pierwszym filmiku na YouTubie. Od razu wam powiem, że jestem lekko wkurzony, bo <laughs> nagrywam dla was ten filmik po raz drugi. Wcześniej dzwoniła do mnie narzeczona, przerwałem nagrywanie, potem mówiłem do was przez pół godziny i okazało się, że za drugim razem nie włączyłem nagrywania, także świetnie. Dobra. Let's Play będzie oczywiście o, tak jak w tytule filmiku, o Europce Universalis 4. Ci, którzy tu trafili, to zapewne są obeznani z tytułem. Ci, którzy nie za bardzo orientują się, o co tutaj chodzi, to odsyłam ich do wujka Google'a. I tak, na początek muszę się cofnąć z powrotem do menu. Przyciszyć troszkę muzyczkę, która była za głośno. I tak, po pierwsze, nie jestem progamerem, więc nie spodziewajcie się tutaj w moich filmikach fajerwerków. Po drugie, nie gram na czystej Europce, mam parę modów z warsztatu Steama. Jeśli będziecie chcieli, to w opisie do filmiku albo w komentarzach mogę wam odpowiedzieć, co to są za mody, chociaż zapewne je umieszczę w opisie do filmiku. Nie będę grał na Iron Man Mode, ponieważ jest tam przymusowy autosave co miesiąc, co mnie z lekka irytuje. Ustawienia zostawię takie same, jakby były, gdybym miał włączony ten tryb. Tutaj możecie zobaczyć. I tak, moim wyborem będą Węgry, ponieważ oglądałem trochę let's play polskich youtuberów i nie zauważyłem, żeby ktoś się pokusił na Węgry, a jeśli coś pominąłem, no to najwyżej będę dublerem. Ok, więc przejdę do rozgrywki, za dużo i tak już gadałem, wcześniej wyszło mi to troszkę lepiej, teraz się pogubiłem, ale trudno, jakoś to musicie przeżyć. Postaram się tą rozgrywkę w miarę odwzorować do tej poprzedniej, którą dla Was nagrywałem. Tak więc zacznę od ustawienia rywali. Wtedy wybrałem sobie Turcję, wybrałem Austrię i wybrałem Wenecję. Wenecję z racji z tego, że będę chciał w późniejszym okresie podbić Istrię, Dalmatię i dlatego, że nie muszę mieć powodu, żeby ustawić ich jako rywali, więc ich ustawiam. Wybrałem również misję, żeby podnieść mój prestiż. Nie ustawiałem doradców. Pokażę Wam limit armii. Wynosi on aktualnie 17, co nie jest jakimś fenomenalnym wynikiem. Od razu dorobię sobie parę jednostek.
Żeby osiągnąć ten swój maks. Mam pokój z Turcją do 1449 roku, czyli przez 5 lat jestem niezagrożony ich inwazją. To mnie bardzo cieszy. O, wcześniej nie miałem dobrych relacji z Polską. Byłem ich rywalem. Teraz to się zmieniło, co mnie bardzo cieszy. Poprzednio miałem królewski mariaż z Francją, a teraz mogę mieć również z Polską. Bardzo mnie to cieszy. Odwołam jeszcze kupca z Raguzy. Będę chciał zbierać, kolekcjonować, czy jak to nazwać. Po prostu, żeby mój kupiec zbierał kasę z Wiednia. Jeden transferuje ją z Krakowa, drugi będzie ją zbierał w Wiedniu. Dobra. Maksymalna prędkość jak na razie. I lecimy. Fantastycznie, zaraz pewnie przyjdzie jakaś propozycja sojuszu. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo poprzednio miałem sojusz właśnie z Francją. Nie. Z Prowansją nie chcę. Nie, z Zakonem Krzyżackim również nie chcę. Pogorszyłoby to pewnie moje relacje z Polską, ale z Francją z chęcią przyjmę. Wcześniej wezwali mnie do wojny z Anglią, dzięki czemu zarobiłem trochę kasy, bo nałożyłem podatki wojenne. O, i pięknie. Z Polską jeszcze dodatkowo obniżę teraz wydatki na wojsko. Nałożę podatki. Tak, wiem, że to obniża moje military power, ale trudno. Jakoś to przeżyję. Dobra. Łączmy to. Potem i tak będę ją musiał rozdzielić, bo moje prowincje nie wszędzie będą w stanie utrzymać tak wielką armię. Będzie ona wyniszczana. Potem będę musiał ją uzupełniać, co zwiększa wydatki, a tego chciałbym uniknąć. W pierwowzorze nie wiem, czy w ogóle powinienem wam to opowiadać, ale no nieważne. W pierwowzorze zrobiłem sobie, sfabrykowałem sobie roszczenie do prowincji Dolny Kraj i podbiłem Bośnię. I tak też teraz będę chciał zrobić.
Mam nadzieję, że mi się to ponownie uda. Wtedy zrobiłem to przy pomocy Serbii. Znaczy przypadkowo nie miałem z nimi sojuszu. Po prostu Serbia wypowiedziała wojnę Bośni w tym samym momencie. Zajęła Trawunię, a ja podbiłem całą resztę. Poważnie. Anglia przeprowadziła desant na Węgrzech. Okej. Okej. Uda mi się tutaj jeszcze jedno przetransportować? Tak, będzie idealnie. Dobra. Na wszelki wypadek zrobimy to w ten sposób. Jeszcze miesiąc. Nie. Zdecydowanie nie chcę mieć żadnych sojuszów z Włochami. Dobra. Zapobiegawczo. O właśnie, o to mi chodzi. I nie wygląda to dobrze. Cudownie. Cudownie. Nie do końca tak to chciałem rozegrać. Zdecydowanie nie tak to chciałem rozegrać. No cóż. Co się stało, to się nie odstanie. Dlaczego Anglia przeprowadza desanty na moim terytorium? Dobra, zaatakuję teraz. No cóż, tak jak wspominałem na początku, nie jestem progamerem. Ale nie sądziłem, że jestem aż tak beznadziejny. Cudownie.
Szału nie ma, tyłka nie urywa. Panie Zapolio. Przeniesiemy się tutaj. Zajmą tą prowincję i nie będą mieli wyjścia, będą musieli ruszyć na Zagrzeb. No tak. To mi zdecydowanie komplikuje życie. I będzie klęska. Cudownie. Nie podoba mi się to. Nie mam ludzi do uzupełnienia armii. Mam 6000 żołnierzy. I jestem w czarnej dupie. O Boże, Boże, Boże. Trudno. Nie mogę sobie jeszcze teraz na bunty pozwolić. Usytuuję się w stolicy, będę miał przynajmniej bonus, a raczej oni będą mieli minus do ataku na trudnym terenie, przynajmniej tak mi się wydaje. O, brawo. Jakoś Anglicy szybciej przypłynęli tu na swoich statkach, niż wy do mnie doszliście. Jeśli płyną znowu do mnie z transportem, gromiąc przy tym flotę francuską, to mam problem. Chociaż nie mają teraz gdzie wylądować. Więc to jest jakiś plus. No nie no. O Boże. Szkoda, że wtedy nie nagrała mi się rozgrywka. Bo to przegram.
Zdecydowanie przegram. Nie podoba im się to? Nie miałem wyjścia. Naprawdę nie miałem wyjścia. Jeśli bym nie zgodził się na te warunki, to równie dobrze <laughs> mógłbym przestać nagrywać. Pierwszy odcinek i pierwsza porażka. Nie tak chciałem to zacząć. Cudownie. Tak, wiem, że obniżyłem i nie będzie mi się odnawiać armia, ale poczekam, aż tutaj ten manpower trochę skoczy do góry i wtedy to ustawię, żeby od razu większa część armii mi się odnowiła. Możecie stąd wyjść? Będziecie tak stać? Nie jest to coś. Tu? Nie, tu? Nie. <laughs> Tu. Czy ja muszę wam dać? Ale nie powiem. Laszo piąty. O, cudownie.
Clash de Valois. Witamy węgierskiego króla z francuskimi korzeniami. Czy on ma chociaż jakieś dobre wskaźniki? No tak. Francuz. Wszystko jasne. Cudownie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale moje węgierskie wojska różnią się trochę wyglądem od tego standardowego wyglądu, a to dlatego, że zarzuciłem również własną modyfikację, która zmienia tylko i wyłącznie wygląd jednostek węgierskich. Na pozostałe jednostki mam już moda z warsztatu, ale tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkie informacje zostawię wam w opisie do tego filmiku. 2000, dobra, zróbmy chociaż te 2000. No kto by przypuszczał, że Anglia przypuści desant na Węgry? W życiu bym się tego nie spodziewał. No moja misja zakończy się fiaskiem. Miałem zwiększyć prestiż, nie go obniżyć. No cóż. Życie. Aha, więc tu się dzieje wszystko tak jak w poprzedniej rozgrywce. Serbia ma wojnę z Bośnią. Niech to szlag. O, właśnie, przypomniała mi się jedna rzecz. Myślałem o tym, żeby w przerwach pomiędzy nagrywaniem Europy, na Europkę potrzeba jest jednak więcej czasu, wena i przede wszystkim chęci, nagrywać moją taką wolną rozgrywkę z gry Verdun. Pewnie o niej nie słyszeliście, to jest MMO FPS w realiach I wojny światowej. Świetna gierka, polecam. I myślałem, żeby po prostu nagrywać swoją rozgrywkę mojego no-skilla. <laughs> Żeby po prostu, żebyście nie musieli zbytnio czekać na tę Europę. Bo prawdopodobnie odcinki Węgrami, pobitymi Węgrami, będę mógł nagrywać w dni wolne od uczelni. Jestem na studiach dziennych, więc Nie mam za dużo czasu, a z racji tego, że mieszkam na totalnym wypizdówku, to dojazd na uczelnię zajmuje mi sporo czasu. Nie uwierzcie mi, z chęcią bym ten czas poświęcił na <laughs> nagrywanie Europki czy innej gry. No i jeśli oczywiście macie jakąś propozycję, w jaką grę mógłbym zagrać, co byście chcieli obejrzeć, to piszcie w komentarzach. Zobaczę, czy będę mieć tą grę akurat w swoim wyposażeniu na Steamie czy Originie i coś się wykombinuje. Chociaż najpierw to muszę was wciągnąć tą serią, <laughs> a na to się nie zapowiada z racji tego, że po youtuberach oczekuje się tego, że będą gnieść wszystko i wszystkich. Kobieta? Na pewno jest bardziej waleczna od swojego ojca. No cóż, no. Kobieta to kobieta. Nie jestem szowinistą. Taką armią nawet bym teraz Serbów nie pokonał. Beznadziejnie to rozegrałem. Ale nie sądziłem, że Francuzi mają tak słabą flotę, żeby nie zablokować tych statków transportowych. W filmiku, którego nie udało mi się nagrać, przyłączyłem się do wojny po stronie Francji, ale nic takiego ciekawego mnie nie spotkało. Po prostu pobierałem kasę z tych podatków wojennych. W międzyczasie jeszcze wypowiedziałem wojnę Bośni. Miałem w planach podbicie Walachii. Bizancjum przestało istnieć. A teraz? A teraz to Otomani mogą mi wypowiedzieć wojnę. A wtedy mogę przestać nagrywać. Bo wątpię, żeby Polska przyszła swojemu sojusznikowi z pomocą. Ech.
Emocjonująco, prawda? Dopiero za 6 lat będę mógł ponownie wejść w sojusz z nimi. Ale może... A może jednak nie. A Burgundia? Która ma wojnę z Francją? Nieważne. Casus Belli. O. Polacy skopali Niemcom pyki. Bueno. Myślę, że ten odcinek będę nagrywał tak do pełnych 30 minut. Chociaż nie wiem, czy się właściwie opłaca to przeciągać, czy zakończyć teraz w tym momencie. I chyba tak właśnie zrobię. Zakończę ten odcinek w tym momencie na wstęp. Wystarczy. Myślę, że poza odcinkiem po prostu dociągnę do tych swoich 17 tysięcy tą armię. Chociaż nie. Będę wszystko nagrywał, co robię. Dobra, mniejsza o to. Także ja dziękuję wam, że kliknęliście na ten filmik, że go obejrzeliście. Jeśli macie jakieś dla mnie ciekawe porady albo coś, co przeoczyłem, a jest ważne, to śmiało piszcie mi w komentarzach. Ustosunkujcie się do tego, co mówiłem wcześniej, mianowicie do propozycji gier, w jakie mam zagrać w przyszłych filmikach. I co myślicie o Verdun. No. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia.